Tydzień temu mówiliśmy o trzech pułapkach. Mówiliśmy o trzech pułapkach: o moralności zamiast miłości, o rytuały, o kościelnictwie zamiast relacji, to była druga pułapka. I trzecia pułapka, wiedza zamiast bliskość. Tak, można znać Biblię od deski do deski, ale nie znać jej autora. Moralne życie, uczestnictwo w życiu Kościoła, studiowanie Biblii to dobre i ważne rzeczy, powiedzieliśmy. Ale mogą stać się wrogami naszej wiary, jeśli zajmą miejsce osobistej, prawdziwej relacji z Bogiem. Bo można zastąpić relację z Ojcem moralnością, kościelnictwem i wiedzą. A to jest pułapka duchowa. Dlatego mamy to na internecie. Każdy, kto by chciał wysłuchać tej usługi sprzed tygodnia, zachęcam, po prostu wejdźcie na internet. Dzisiaj chciałbym mówić o następnych dwóch pułapkach. I zatytułowaliśmy te kazanie, usługę Miłość silniejsza niż obojętność i potępienie. Otworzyłem Biblię w tygodniu i przeczytałem jej kilka zdań i bardzo mi się smutno zrobiło w moim sercu. I teraz wam przeczytam te miejsce, które sprawiło mi smutek. List do Rzymian, 9 rozdział, od 1 do 3. Apostoł Paweł teraz mówi o swoim sercu i o tej wielkiej miłości, którą miał do niezbawionych ludzi, Żydów. Nazywa ich braćmi i pisze nam takie słowo. Prawdę mówię w Chrystusie i nie kłamię, a poświadcza mi to sumienie moje w Duchu Świętym, że mam wielki smutek i nieustanny ból w sercu moim. Albowiem ja sam gotów byłem modlić się o to, by być odłączony od Chrystusa, za braci moich, krewnych moich według ciała. Tak, kiedy przeczytałem, jak powiedziałem już te słowa, przyszedł wielki smutek do mojego serca. Pomyślałem sobie, coś z tym muszę zrobić. Coś z tym trzeba zrobić. Moje serce potrzebuje odnowienia. Potem pomyślałem o nas, o naszej wspólnocie i zdecydowałem się z tym z wami podzielić. Może to jest nie tylko mój problem. I wtedy przypomniałem sobie siebie z dawnych lat. Chłopaczka, który miał 20 lat, poznał Chrystusa w obozie dla uchodźców w Traiskirchen. Pomyślałem sobie wtedy tak, kiedyś miałem w sobie wielką pasję dla ludzi, którzy nie znali Chrystusa. Tak jak apostoł Paweł w naszym tekście. Rozmawiałem z nimi, modliłem się za nich, starałem się prowadzić ich do Jezusa. Moje serce płonęło, a każdy człowiek, którego spotykałem, był dla mnie okazją, by podzielić się Ewangelią, by przyprowadzić go do Chrystusa, próbować przynajmniej. Ale z czasem coś zaczęło gasnąć, wypalać się. Nie wiem, może to zmęczenie było, może rutyna, może rozczarowanie, zniechęcenie, że nie widziałem owoców, jak ludzie reagowali na to, co mówiłem. I moja gorliwość osłabła, a serce stało się chłodniejsze na innych ludzi. Czy ktoś z was czuje się podobnie? Czy to tylko mój problem? Czy też może macie wrażenie, że ogień, który kiedyś płonął w was, teraz ledwie się tli? Może jak ja kiedyś mieliście ogromną gorliwość, by mówić ludziom o Jezusie, troszczyć się o ich duszę, modlić się za nich, pragnąć, by poznali Zbawiciela.
A może ta gorliwość gdzieś po drodze słabła? Może zauważyliście, że zamiast modlitwy, miłości i troski w te miejsce pojawiła się obojętność, krytyka, a może nawet osąd, wywyższanie się. Bracia i siostry, czy pamiętacie moment, kiedy po raz pierwszy zrozumieliście, co Chrystus dla was uczynił? I przyjęliście Jego odpuszczenie, przyjęliście dar zbawienia, zaprosiliście Go do swojego serca. To był ten moment, kiedy Boża łaska dotknęła naszych serc i wiedzieliśmy, że musimy się z tym dzielić, tą prawdą, tym wydarzeniem z wszystkimi ludźmi, których spotkamy. I to robiliśmy. Niestety dziś może być inaczej, albo jest inaczej. Apostoł Paweł w liście do Rzymian, w tym miejscu, o którym czytaliśmy, napisał: mam wielki smutek i nieustanny ból w sercu. Wolałbym bowiem sam być odłączony od Chrystusa za moich braci, moich rodaków według ciała. Szokujące zdanie, szokujące wyznanie. Paweł nie tylko czuł smutek, ale był gotowy oddać wszystko, nawet jeśli to było w ogóle możliwe, oddać swoje własne zbawienie, żeby ratować tych ludzi, byleby tylko jego rodacy poznali Chrystusa. My też mamy rodaków. Nie jesteśmy Żydami, ale mamy naszych rodaków. Miłość Pawła była tak głęboka, że nie pozwalała mu na obojętność i na milczenie. Kiedy czytam o Pawle, to widzę, że jego serce nie przestało płonąć. I wtedy przyszło mi pytanie do mojego serca. Tomek, kiedy ostatni raz odczuwałeś prawdziwy ból w sercu za tych, którzy nie znają Jezusa i Jego zbawienia? Kiedy to było? Bo ten Paweł był gotowy na największe poświęcenie, by ratować ich przed wieczną zgubą. On pisze: mam nieustanny ból w swoim sercu. Ból, który nie ustaje, nie daje spokoju, wytchnienia. Boża miłość w sercu tego apostoła była silniejsza niż obojętność. Pułapka. Następna, obojętność. Dlatego jeśli nasze serca są obojętne wobec zgubionych grzeszników, mamy duchowy problem. Popatrzcie na Jezusa. Boża miłość w sercu Syna Bożego nie pozwoliła mu na obojętność wobec zgubionych grzeszników. Dlatego opuścił niebo. Stał się jednym z nas, pozwolił przybić się do krzyża, Golgoty w nasze miejsce, płacąc swoim życiem za nasze przebaczenie grzechów i nasze zbawienie. Miłość Boża silniejsza jest niż obojętność. Wiecie, ten nieustanny ból w sercu i w życiu apostoła Pawła nie tylko pozostawał tam gdzieś głęboko w sercu, w modlitwach apostoła Pawła przed Bogiem, ale był widoczny w jego życiu. Chcecie dowodu, że miłość jest silniejsza niż obojętność? Chcecie zobaczyć, jak ta prawda urzeczywistniała się w życiu apostoła Pawła? Apostoł Paweł, ratując ludzi, odbył trzy wielkie podróże misyjne i czwartą jako już więzień do Rzymu. Pokonał około 16 tysięcy kilometrów, ratując ludzi, pogan, których nie znał. My w naszym tekście mamy o wielkim bólu i cierpieniu odnośnie braci Żydów. Ale kiedy jeździł po świecie, to jeździł dla nas, dla pogan. Ten sam ból i to samo pragnienie ratowania człowieka miał w stosunku do każdego człowieka. Nie tylko do swoich braci Żydów. 16 tysięcy kilometrów na piechotę, statkiem, wozem czy na osiołku. Często w trudnych warunkach. Przemierzał tereny Turcji dzisiejszej, Grecji, Syrii, Cypru, Macedonii, a nawet Włoch.
Aby dotrzeć z Ewangelią do ludzi, którzy nigdy nie słyszeli o Panu Jezusie Chrystusie. Założył wiele zborów. W niektórych byliście, w Efezie, Koryncie, Filipi, Tesalonikach. Każdy zbór wymagał troski, opieki, korespondencji, nauczania, napominania, modlitwy. Nie tylko zakładał te zbory, ale także nieustannie o nie dbał, pisał, modlił się, napominał, wspierał. Nawet w więzieniu pisał listy, które dziś są częścią Nowego Testamentu, list z więzienia Efezja, Filipan czy Kolosan. A kiedy przychodziły trudności w tej misji, to te trudności nie powstrzymały go od tego, żeby ratować ludzi i głosić Ewangelię. I wymienia w Koryntian 2, Koryntian 11, 5 razy otrzymałem od Żydów 40 razy bez jednego. Wiecie co to? Wypejczowany był. Prawie 200 razy. 3 razy byłem bity rózgami, raz ukamieniowany. 3 razy rozbił się ze mną statek. Przez dzień i noc byłem w głębinie morskiej. Do tego dochodził głód, pragnienia, podróże, chłód, nagość i ciągło troski o wszystkie zbory. Jego miłość do zgubionych była tak wielka, że był gotów cierpieć fizycznie, psychicznie, byleby tylko dotrzeć z Ewangelią i by ratować ludzi. Napisał większość Nowego Testamentu, 13 ksiąg, co pokazuje, jak bardzo zależało, aby ratować ludzi. Mimo że wielu odrzucało przesłanie Pawła i samego Pawła, nigdy nie przestawał kochać ludzi. Zamiast obojętności wybierał modlitwę, głoszenie i troskę. Nawet kiedy był ukamieniowany w Listrze poza miastem, następnego dnia wrócił do tego miasta, aby dalej zwiastować Ewangelię i wzmacniać wierzących. Kiedyś powiedział tak: stałem się wszystkim dla wszystkich, żeby przynajmniej niektórych zbawić. Oczywiście nie, Paweł nie mógł zbawić, tylko ta Ewangelia Jezusa Chrystusa, ona ma moc do zbawienia, o którą ogłosił. Widzicie, Pawła, jego miłość była napędzana troską o ludzi. Jego ból z powodu zguby innych nie pozwalał być mu obojętnym. Dlatego poświęcił całe swoje życie, aby nieść Ewangelię. Moi drodzy, Boża miłość silniejsza jest niż obojętność. To jest pierwszy problem, pierwsza pułapka. Duchowe niebezpieczeństwo, o którym Pan Jezus wspomniał w Ewangelii, że przyjdzie czas, w którym miłość wielu oziębnie albo może zobojętnieje. Ale na tym nie koniec. Mamy jeszcze jeden problem, jedną pułapkę. I nie wiadomo, która jest gorsza. Apostoł Paweł napisał, czy apostoł Paweł napisał, mam wielki smutek i nieustanny ból w sercu wobec zagubionych? Tak napisał? No tak, napisał. Czy raczej napisał, mam wielki gniew i nieustanną złość w sercu swoim wobec zgubionych grzeszników. To robi różnicę, bo Boża miłość silniejsza jest nie tylko nad obojętność, ale Boża miłość silniejsza jest niż potępienie. Obojętność jest pułapką, ale i potępienie nasze wobec zgubionych ludzi jest drugą pułapką, drugim niebezpieczeństwem. A to się dzieje. Niestety dzisiaj widzę Chrześcijan, którzy pragną Bożego gniewu i sądu nad niewiernymi. Ich serca są wypełnione chęcią Bożej zemsty nad zgubionymi. Może masz takie serce? Bo ja nie wiem. Niektórzy wierzący są podobni do Jakuba i Jana, którzy zaproponowali Panu Jezusowi, by sprowadzić ogień z nieba na miasteczko, które nie przyjęło Jezusa. Pan Jezus chciał przechodzić przez Samarię i tam prosił, wysłał apostołów, żeby mu gospodę przygotowali, a Samarytanie powiedzieli: Auf Wiedersehen. Nie możesz przejść przez nasze miasto, przespać się i potem do Jerozolimy wejść. No to wielka obraza, prawda? No i Jakub i Jan: Panie Jezu, czy chcesz, abyśmy kazali ogniowi zstąpić z nieba i pochłonąć ich? Jezus ich zganił, mówiąc: nie wiecie, jakiego ducha jesteście. Syn Boży nie przyszedł zatracić dusze ludzkie, ale je zbawić, ratować. Boża miłość silniejsza jest niż potępienie i chęć sądu. Kiedy Bóg posłał Jonasza, by głosił Niniwie nadchodzący sąd, Jonasz uciekł. Dlaczego? Bo nie chciał, aby Niniwa została ostrzeżona przez Boga. Niech was Bóg osądzi. Takie miał pragnienie, takie miał serce Jonasz. A jakie Bóg miał serce? Oni się ukoili i Bóg cofnął sąd. Można mieć takie albo takie serce. Mogę mieć serce Boga albo serce Jonasza. I mówi, dlatego właśnie uciekałem, tak do Boga mówi, Tarszysz, bo widziałem, że Ty jesteś Bogiem łaskawym i miłosiernym i się nad nimi zmiłujesz. O, to Bogu dzięki, że tak właśnie jest. Jakby było inaczej, nikt by nas tutaj nie siedział. Bo każdy z nas ma wiele za skórą. Czy chodzisz rok z Chrystusem, czy 5, czy 20, czy 35, mamy dużo za skórą jeszcze. Dużo jeszcze ma za skórą. Faryzeusze, pamiętam, byli zgorszeni Jezusem, że spędza czas z grzesznikami i z celnikami. No bo przecież oni inny sort ludzi. Fuj, fuj. Daleko od to, żebyś mnie nie zaczyścił, grzeszniku. Brzydzili się grzesznikami, potępiali ich, wywyższali się nad nich. A Jezus spędzał z nimi czas i dawał im Boże Słowa. Mogę być faryzeuszem z sercem, które potępia, albo Chrystusem, który nie ma przyjemności w sądzie nad grzesznikiem. Oto kilka wersetów ukazujące Boże serce odnośnie sądu i potępienia. Ezechiel 18. Zobaczcie, mówimy o pułapce duchowej, mówimy o sercu, sercu, które jest obojętne i sercu, które potępia. Popatrzcie, jakie serce ma Bóg wobec zgubionych grzeszników. Czy rzeczywiście mam upodobanie w śmierci niegodziwego grzesznika? Pyta retorycznie Bóg. Mówi Pan Bóg. Czyż nie raczej w tym, by się nawrócił ze swoich dróg i żył? Wow. Ezechiela 33. Powiedz im, jak żyje, mówi Pan, nie mam upodobania śmierci niegodziwego, ale w tym, by niegodziwy nawrócił się ze swojej drogi i żył.
Zawróćcie, zawróćcie ze swoich złych dróg. Dlaczego macie umrzeć, domu Izraela? Nowy Testament, 2 Piotra. Pan nie zwleka z dotrzymaniem obietnicy, lecz jak niektórzy uważają, że zwleka. Ale nie, ale On okazuje cierpliwość względem nas. Nie chce bowiem, aby ktokolwiek zginął, lecz żeby wszyscy przyszli do upamiętania. Izajasz, szukajcie Pana, dopóki można Go znaleźć. Wzywajcie Go, dopóki jest blisko. Niech grzesznik porzuci swoją drogę, a człowiek nieprawy swoje myśli. Niech nawróci się do Pana, a ten się nad nim zmiłuje. Do naszego Boga, gdyż jest hojny w przebaczaniu. Boża miłość silniejsza jest niż potępienie, moi kochani. Dlaczego o tym mówię? Kilka dni temu w Los Angeles, w Kalifornii. Wiecie, co się wydarzyło? Ogień i pożary zdewastowały wszystko, co napotkały na obszarze 150 km kwadratowych. Jeśli by to się zdarzyło w Polsce, w Krakowie, to pół miasta zostałoby i okolic spalone. Ale na TikToku pojawiły się komentarze chrześcijan, którzy mieli wielką radość w sercach swoich z powodu ognia z nieba. Nareszcie Bóg pokazał tym grzesznikom i teraz mają za swoje. Bracia i siostry, ale Boża miłość silniejsza jest niż obojętność i potępienie. Apostoł Paweł czuł ból i smutek wobec tych, którzy odrzucali Ewangelię. Jednak jego serce nie znało ani obojętności, ani pogardy, ani potępienia. Był głęboko poruszony zgubą swojego narodu. Jednak nie potępiał ich i zamiast pogardy czy potępienia czuł smutek nieustanny i ból. A jak wygląda moje serce w tej kwestii? Zobaczcie jeszcze na Pana Jezusa. Jego reakcję, reakcję Bożego Serca nad Jerozolimą, która szła na sąd z powodu odrzucenia Mesjasza. Co tam widzicie? Jakiego Jezusa tam dostrzegacie? Co On mówi? Teraz wam pokażę. Zasłużyliście za swoje. Już się nie mogę doczekać sądu nad wami. Odrzuciliście mnie. Precz ode mnie. Co mówi Pismo? A gdy się przybliżył do Jerozolimy, ujrzawszy miasto, zapłakał nad nim. To jest duża różnica. Łukasza 19 rozdział. Kochani, to są poważne sprawy. Nie można za wszelką cenę dopuścić do zobojętnienia wobec ludzi idących na śmierć. A tym bardziej nie można pozwolić gniewowi, osądowi, potępieniu zadomowić się w naszych sercach. Pytanie brzmi, czy odczuwamy ból za tych, którzy są duchowo umarli? A może z czasem staliśmy się obojętni, albo co gorsza, patrzymy na nich z wyniosłością, osądem, a może pogardą, tak jak faryzeusze. Popatrzmy na Pawła, popatrzmy na Pana Jezusa. Przykłady te pokazują, że smutek nad zgubionymi prowadzi do miłości, współczucia, podczas gdy gniew często jest wynikiem pychy, braku zrozumienia Bożej łaski w naszym życiu. Halo? To tylko Boża łaska nas zbawiła. Nie jesteśmy lepsi od innych. Smutek Pawła i Jezusa jest wzorem dla nas, wzorem miłości, która pragnie zbawienia innych, a nie potępienia. I nie cieszy się ze zguby człowieka. Tak jak niektórzy tiktokowcy.
Jakie jest moje serce? Dzisiaj się słyszę tu i tam nagonkę w internecie, najczęściej wywyższanie się, wyśmiewanie, potępianie rzymskiego katolicyzmu. Nie widzę tam ani smutku, ani bólu z powodu zagubienia tych ludzi. Tak, wierzę i widzę, że jest to zwiedzione chrześcijaństwo. Dlatego nie jestem w tej religii. Ale tym bardziej, że to zwiedzione jest chrześcijaństwo, tym bardziej ci ludzie potrzebują usłyszeć prawdziwą biblijną Ewangelię o Jezusie Chrystusie. Oni potrzebują ratunków, a nie budowania murów. Albo jeszcze gorzej, naszego na przykład potępienia czy wywyższenia się lub pogardy. To jest złe. Uważajmy na nasze serca, co w nich przechowujemy. I tak na marginesie to jest bardzo smutne, że człowiek tak bardzo szybko może zapomnieć, że jeszcze tak niedawno siedział po szyję i że tylko z łaski Bożej został z niego uratowany, obmyty i uwolniony. No i mili, to bardzo smutne, kiedy ludzie, którzy doświadczyli łaski, spotkania z Jezusem, nowego narodzenia, zamiast okazywać miłość i współczucie innym, patrzą na nich z pogardą. Właściwe zrozumienie Bożej łaski powinno prowadzić nas do pokory i miłości, a nie do osądzenia czy potępienia innych. A czasami bywa też, że kto doświadcza spotkania z Jezusem, zbawienia, wpada w pułapkę poczucia lepszości, wyższości, zapominając, że sam kiedyś potrzebował tej samej łaski, którą teraz nie chce okazać innym. Bądźmy ostrożni. Zamiast, jeśli tak to się dzieje w moim życiu, zamiast patrzeć na innych z pogardą, powinniśmy być świadkami Bożej miłości i łaski, pamiętając, że to dzięki tej łasce sami zostaliśmy zbawieni. Naszą reakcją naszego serca jest modlitwa za innych i wspieranie ich w drodze do prawdy, a nie wywyższanie się nad innymi. Dlaczego? Bo Boża miłość silniejsza jest nad obojętność i potępienie. Chciałem nas zapytać, jak reagujemy na ludzi odrzucających Ewangelię? W dzisiejszym świecie, wiecie, w swoich pokojach incognito łatwo jest krytykować i osądzać ludzi. I wielu chrześcijan zamiast modlitwy czy miłości kieruje się złością, pogardą, a nawet drwiną wobec tych, którzy nie znają Jezusa. Wiecie, Paweł chyba najbardziej mógłby być rozgoryczonym człowiekiem i wściekłym wobec swoich rodaków. Przecież te wszystkie krzywdy to mu swoi ludzie uczynili. Te wszystkie razy kamieniowanie to mu swoi ludzie uczynili, nie poganie. A jednak on czuł nieustanny ból w sercu swoich i smutek. I oddałby swoje zbawienie, jakby tylko było to możliwe, żeby oni zostali przyprowadzeni do Jezusa Chrystusa. Wiecie, ale apostoł Paweł wiedział, że sam był kiedyś zgubiony. Przecież był prześladowcą Kościoła. Zrozumiał, że tylko łaska Jezusa Chrystusa zmieniła jego życie. Czy pamiętamy, że my również jeszcze niedawno byliśmy zgubieni? Czy pamiętamy, że my również zostaliśmy uratowani dzięki łasce? Pan Jezus płakał, widząc miasto, które szło na sąd i potępienie.
Czy nasze serca płaczą nad tymi, którzy są duchowo martwi? Czy raczej w nich jest miejsce na potępienie, wywyższenie się albo na obojętność? Pytam siebie i pytam nas, czy moje serce wciąż płonie wobec ludzi, którzy idą na wieczne potępienie? Czy może staliśmy się obojętni wobec ludzi, którzy idą na duchową śmierć? Jestem pewien, że Bóg chce obudzić nas z tego letargu i napełnić nas nową gorliwością, miłością do zagubionych ludzi w tym świecie. Proszę, pamiętajmy o łasce, która nas uratowała. Łaska przypomina nam, że nie jesteśmy lepsi od nikogo. Nie możemy patrzeć na innych z wyższością, bo wszystko, co mamy, pochodzi od Boga. I na koniec, kochany bracie i siostro, przyjacielu, jeśli czujesz, że twoja gorliwość zgasła, wiedz, że Bóg może ją odnowić. On chce, abyśmy jako zbór, Kościół powstali i znowu zaczęli kochać ludzi tak, jak On ich kocha. Kochać ludzi to nie znaczy klepać ich tylko po ramieniu oczywiście, że jest wszystko okej. Nie, nie. Trzeba mówić im prawdę, idziecie na sąd. Ale mówić to prawdę ze łzami, nie z radością. To robi różnicę. Mówić im prawdę, Chrystus jest waszą jedyną nadzieją, jest waszym jedynym ratunkiem. Tylko Jego krew może odmyć was z grzechów i pojednać wam Ojcem. Miłość zawsze mówi prawdę, żeby ratować. Nawet jeśli ta prawda jest bardzo bolesna dla tej drugiej strony. Ale tylko prawda przynosi nowe życie. Pan chce przebudzić nas z obojętności. On chce, abyśmy na nowo poczuli tą miłość i gorliwość, które kiedyś płonęły tam gdzieś głęboko w naszych sercach. Pamiętajmy w tym samym momencie, że jesteśmy uratowani z łaski, tylko z łaski. I to samo Bóg pragnie dla innych ludzi. Dlatego każdego dnia przypominaj sobie, że zostałeś zbawiony dzięki łasce, a nie dzięki swoim zasługom. Dlatego to też pomoże ci patrzeć na innych z pokorą, miłością i troską, nie wywyższaniem się. Nie pozwoli to być też tobie obojętny wobec tych ludzi. Zacznij od modlitwy za ludzi w swoim otoczeniu. Możesz stworzyć listę osób, które potrzebują Chrystusa i codziennie możesz się za nimi wstawiać. Ale też w naszym życiu codziennym możemy w praktyczny sposób pokazywać troskę i miłość, nie obojętność i potępienie. W praktyce można pomóc sąsiadce wnieść ciężką torbę z zakupami. To robi robotę. Albo w tramwaju ustąpić miejsca pani. Można się odważyć wreszcie porozmawiać z kolegą w pracy może o Ewangelii. Albo okazać wsparcie osobie, która jest odrzucona. Za wszelką cenę unikaj osądzania i potępienia, nawet wobec tych, którzy cię odrzucają, czy osądzają, czy potępiają, albo wyśmiewują. Unikaj tego. Pokaż, że łaska Boża jest dostępna dla każdego. I na sam koniec, niech to będzie naszą modlitwą wspólną. Panie, dziękujemy Ci za Twoją łaskę. Przebacz nam, jeśli nasze serca stały się obojętne na los zagubionych grzeszników. Panie, przebudź nasze serca i daj nam miłość, która płacze nad grzesznikami. Pragnij zbawienia, a nie potępienia. Panie, naucz nas patrzeć na ludzi tak, jak Ty na nich patrzysz, oczami łaski i miłosierdzia.
a nie potępienia i chęci sądu. Panie Jezu, dziękujemy Ci, że Ty pierwszy nas umiłowałeś. Dlatego daj nam siły i pragnienie, byśmy pierwsi umiłowali innych. Używaj nas, byśmy stali się światłem w tym świecie, wskazującym drogę do Ciebie. Niech Twoja miłość w nas będzie silniejsza niż obojętność i potępienie. Amen.